Cześć, tu Michalina. Witajcie na kanale My Yoga Class. Dziś przygotowałam dla Was praktykę z pomocą krzesła. Podczas tej lekcji każdy znajdzie coś dla siebie. A jeżeli chcecie wesprzeć rozwój kanału, możecie postawić mi kawę, a link znajdziecie w opisie pod filmem. Wskakujcie na matę i zaczynamy. I jak zwykle lekcję zaczniemy w leżeniu na plecach. Jeżeli masz klocek, możesz wziąć go do ręki, wsunąć między uda. Jeżeli nie, to wyobrażasz sobie, że masz klocek między udami. Ręce z tyłu na głowę, możesz spleść palce albo tylko wsunąć palce z tyłu za głowę. Więc wybierasz opcję dla siebie, łokcie do boku. Starasz się odłożyć ramiona na matę, jeżeli to jest możliwe. Łopatki czujesz na macie, tył głowy i kość krzyżową. Obejmujesz klocek aktywnie i unosisz pośladki nad matę, nie za wysoko. Wdech i wydech, łokcie do sufitu. Wdech, opuszczasz łokcie. Wydech, łokcie do sufitu. I kilka razy wdech, wydech. Wdech, wydech. Pośladki pracują. Wdech, wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. I sięgasz ramionami do sufitu, pośladki aktywne, zginasz nadgarstki, tak jakbyście trzymali tacę nad twarzą i w drugą stronę. I znów zginasz i w drugą. Trochę jakbyśmy machali ręką. Rozgrzewamy nadgarstki. Podbrzusze jest mocne, pośladki są nad matą, pracują. I zginamy nadgarstki z powrotem i ściągamy palce prawej ręki. Duży wdech i wydech. Duży wdech i wydech. I prawe ramię zostaje uniesione, lewą rękę kładziemy z przodu na żebra, żeby ich nie wypychać do sufitu, więc trzymamy całą klatkę piersiową na macie. Jeżeli potrzebujesz, możesz odłożyć pośladki, jeżeli nie, zostajesz z pośladkami w górze. Sięgasz prawym ramieniem do sufitu i wdech, wyciągasz prawe ramię za głowę i sięgasz. Wysuwasz łopatkę w stronę ucha, ale starasz się nie odrywać górnych pleców od maty. Duży wdech. Wydech. Duży wdech. I wydech. I wracasz prawym ramieniem, splatamy ręce z powrotem na głowie. Wdech, otwierasz łokcie do boku i wydech, łokcie do sufitu. Wdech i wydech. Górne plecy na macie. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Wdech I wydech. Sięgasz ramionami do sufitu, zginasz nadgarstki i tym razem rozciągasz lewy nadgarstek. Ściągasz palce lewej ręki w dół. Jeżeli potrzebujesz, możesz odłożyć pośladki na macie, ale zachęcam, żeby być chociaż ciut nad matą i w ten sposób wzmacniasz mięśnie pośladkowe. Podbrzusze aktywne. Jeszcze jeden oddech. I sięgasz lewym ramieniem, prawą rękę kładziesz na żebrach z przodu, z przodu na klatce piersiowej, sięgasz lewym ramieniem i wdech za głowę. Wyciągasz lewe ramię, tak jakbyście chcieli sięgnąć za głowę. Sięgasz, sięgasz, oddychasz, wydłużasz plecy. Duży wdech. I wydech. Wracasz ramieniem do centrum, odkładasz oba ramiona na matę i powoli odkładasz plecy. Rozluźniasz pośladki, duży wdech i wydech. Jeżeli masz klocek, obracasz go cieńszą stroną i wsuwasz teraz między kolana, czyli ciut wyżej. I znów czujesz kość krzyżową na macie, podbrzusze jest aktywne, splatasz ręce z tyłu na głowie i tym razem obejmujesz głowę ramionami. Ćwiczenie na mięśnie tułowia, na mięśnie core. Duży wdech i wydech. Próbujesz unieść się w górę i oderwać łopatki na tyle, na ile jesteś w stanie w tym momencie. I wdech w dół. Próbujemy. Wydech w górę. Możesz spojrzeć w okolice pępka i skoncentrować mięśnie tułowia w tym miejscu. One trzymają cię w górze. Wdech w dół. Wydech w górę. I delikatnie skręcasz się w lewą stronę. Tak jakbyście chcieli przekręcić mostek w lewo. Wracasz do centrum, wdech w dół. Wydech w górę. Skręt w prawą stronę. Ciut, ciut, ciut. Z kontrolą mięśni tułowia. Wracasz do centrum, wdech w dół. Kontynuujemy. Wydech w górę. Skręt w prawo. Próbujesz oderwać prawą łopatkę. Wracasz do centrum, wdech w dół. Wydech w górę. Wzmacniamy. Skręt w lewo. Wracasz. Wdech w dół. Wydech w górę. To będzie nasz ostatni raz. Skręt w lewo. Uwaga, skręt w prawo. Jeszcze raz skręt w lewo i jeszcze raz skręt w prawo. Wracamy do centrum, wdech w dół, rozluźniamy. Wyciągamy klocek, odkładamy na bok, przyciągamy nogi do tułowia, duży wdech i wydech.
Jeszcze jeden duży wdech i wydech. I unosimy nogi ugięte pod kątem prostym. Postaraj się zachować kolana bezpośrednio nad biodrami. Kontakt kości krzyżowej z matą. Delikatny, naturalny łuk w lędźwiach pozostaje, czyli nie wypłaszczasz pleców. Trzymasz wszystko aktywnie mięśniami tułowia. Sięgasz, sięgasz ramionami do sufitu i po przekątnej zaczynasz opuszczać prawą nogę, lewe ramię. Wdech i wydech, wracasz. Nie musisz opuszczać nisko. I druga strona. Lewa noga, prawe ramię. Wdech i wydech. I na zmianę. Wdech, wydech. We własnym tempie. Kilka razy. Silne mięśnie tułowia, stabilizujesz kręgosłup, pracujesz nad koordynacją. I ostatni raz jedna strona, druga strona i przyciągasz nogi do tułowia. Odkładasz stopy na matę, obracasz się na prawy bok, bierzesz ze sobą klocek, albo jeżeli nie masz klocka, to możesz użyć poduszki. Obracasz się na prawy bok, na prawy bok i lewą nogę, lewe kolano kładziesz na klocek. Jesteś na boku, prawe ramię pod lewym, zamykasz ramiona, tak jakby ramiona były jak paszcza krokodyla, lewe ramię na prawym. Głowa jest rozluźniona, albo możesz podłożyć coś pod głowę, jeżeli potrzebujesz poduszkę albo ręcznik złożony. I na wdechu otwierasz się, skręcasz za lewym ramieniem, na lewo otwierasz się do skrętu, wdech. I wydech, wracasz lewe ramię do prawego. Można pomyśleć o otwieraniu książki, tak jakby lewe ramię było okładką. Wdech, otwierasz, skręcasz się pięknie i wydech, wracamy. I jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I zmieniamy stronę. Unosisz nogę z klocka, obracasz się na plecy, obracasz się na drugi bok. Klocek pod nogę, prawe ramię na lewym i skręcamy się. Wdech, skręcasz się i wydech, wracasz. Nieważne, czy prawe ramię dotknie podłogi po prawej stronie. Ważne, żeby nie obracać miednicy, zwiększać mobilność w odcinku piersiowym. To jest dobre ćwiczenie na co dzień. Można wykonywać więcej powtórzeń. Ostatni raz wdech i wydech.
I wracamy na plecy. I można się spróbować zrolować do siadu. Czyli łapiesz się pod kolanami, krzyżujesz kostki. Trzeba trochę zaokrąglić plecy, żeby łatwiej się rozbujać. I bujasz się do przodu, do tyłu, może jeden, dwa, trzy razy. I za którymś razem unosimy się do siadu. A z siadu od razu przechodzimy do klęku podpartego. Jeżeli nadal czujesz, że nadgarstki są mało rozgrzane i jeszcze dość sztywne, można jeszcze po drodze trochę rozgrzać nadgarstki, pokręcić kółka, pomachać, cokolwiek, żeby rozgrzać nadgarstki. Kilka razy. I przechodzimy klęk podparty. I tutaj ręce, szczególnie nadgarstki, są pod barkami, pilnujemy tego i zbliżamy kolana dość blisko do nadgarstków. Pomoże nam to utrzymać plecy w bardziej stabilnej pozycji i ułatwi nam to zaangażowanie mięśni tułowia. I można być tutaj, jeżeli masz dwa klocki, można sobie przejść na klocki. To czasami pomaga bycie nieco wyżej, także to jest lekcja dla każdego, więc pokazuję różne opcje. Wybierasz dla siebie. Gdziekolwiek jesteś, prawa ręka na głowę, z tyłu na głowę i unosisz głowę do ręki, to też nam pomaga usta- ustawić głowę i szyję. Wdech i wydech. Skręt, kierujesz łokieć do sufitu. Plecy są wyciągnięte. I wracasz do centrum, wdech. Wydech, skręt. Wdech, wracasz. Jeszcze dwa razy. Silne lewe ramię. Wydech, skręt. Wdech, wracasz. Ostatni raz. Wydech, skręt. I wdech, wracasz. Zmieniamy stronę. Lewa ręka na głowę. Unosisz głowę do ręki. Wdech, wydech, skręt. Wdech, wydech, skręt. Wdech, wydech, skręt. I ostatni raz wdech i wydech, skręt. Pięknie. I przechodzimy powoli do naszych ćwiczeń z pomocą krzesła. Jeżeli krzesło masz już obok siebie, to do wstania z, z, <laughs> z ziemi unosisz się do klęku wysokiego i odstawiasz jedną nogę do przodu i odpychasz się od ziemi, przechodzisz na krzesło. Ustawiasz sobie krzesło na macie, żeby ci nie odjechało, siedziskiem w Twoją stronę. Pięknie. I postawa ciała. Staramy się nie blokować kolan. Kolana są miękkie. Znajdujemy w nich sprężystość.
Ściągamy kość ogonową w dół, przez co kość łonowa unosi się ciut w górę. Ustawiamy miednicę w bardziej neutralnej pozycji. Uwaga na klatkę piersiową, żeby nie wypychać żeber do przodu i głowa, cofasz uszy, są nad barkami. I przodem ramiona w górę, wdech. Wyciągasz ramiona w górę. Wyciągasz boki ciała, silne mięśnie tułowia, tak jakbyśmy chcieli unieść klatkę piersiową wyżej. I wydech, uginasz kolana, uginasz biodra, uginasz, uginasz, uginasz ręce na krzesło, prawa stopa do tyłu, prawe kolano na matę. Rozluźniasz prawą stopę. Jeżeli czujesz się niepewnie w tej pozycji, możesz zostać w kontakcie z krzesłem, możesz mieć ręce na biodrach albo możesz unieść ramiona w górę. Gdziekolwiek jesteś, dwa oddechy. Angażujesz mięśnie tułowia, aktywujesz prawy pośladek. I ręce na krzesło. Uwaga, unosisz prawe kolano i próbujemy pozycji deski z krzesłem. Dostawiasz lewą stopę do prawej. I najczęściej widzę coś takiego, to nie do końca jest deska z krzesłem. Chcesz przenieść tułów do przodu, tak żeby nadgarstki były pod barkami, a ciało było w jednej prostej linii. Wymagająca pozycja, ale wzmacniamy ramiona, cały tułów. Ściskasz pośladki aktywnie, trzymasz silny gorset mięśniowy. Jeszcze jeden oddech tutaj. I wypychasz biodra tym razem. Wypychasz, wypychasz, wypychasz pies z głową w dole z krzesłem. Zbliżasz stopy do krzesła. Ręce są na krześle, pochylasz się w tej pozycji. Można sobie przesunąć, dostosować ułożenie krzesła albo odsunąć się od krzesła. Kolana miękkie, biodra ugięte, plecy wydłużone. Dwa oddechy tutaj. I odstawiasz prawą stopę w stronę krzesła. Opuszczasz lewe kolano, rozluźniasz stopę, można zostać w kontakcie z krzesłem, można mieć ręce na biodrach albo unieść ramiona w górę. Niski wykrok, dwa oddechy. Znów unosisz się w górę, tak jakbyśmy chcieli unieść klatkę piersiową wyżej i wyciągnąć odcinek lędźwiowy kręgosłupa. I ręce na krzesło, dostawiasz tym razem lewą stopę do prawej i w górę wdech. Powtarzamy na drugą stronę. Wydech, uginasz kolana, biodra, ręce na krzesło. Lewa stopa do tyłu, lewe kolano na matę. Tym razem stopa jest zadarta, jeżeli kolano nie boli. I ramiona w górę. Próbujemy. Chociaż na moment unieś ramiona. Jeszcze jeden oddech.
Ręce na krzesło do naszej deski z krzesłem. Unosisz kolano, dostawiasz prawą stopę do lewej, przenosisz tułów bardziej do przodu, nadgarstki są pod barkami, głowa jest uniesiona, wszystko jest aktywne. Jeszcze jeden oddech. I wypychasz biodra, pies z głową w dole, z krzesłem, zbliżasz stopy do krzesła, wyciągasz tułów, przysiadasz w tej pozycji, czyli u-, uczysz się ugięcia z bioder, tej mobilności w biodrach, w kolanach, w kostkach. Duży wdech i wydech. I idziemy dalej. Lewa stopa do przodu, krok. Prawe kolano na matę, stopa zadarta i ramiona w górę, niski wykrok. Pięknie. Wyciągasz się, wyciągasz, wyciągasz. Duży wdech. I wydech, ręce na krzesło, unosisz kolano, dostawiasz prawą stopę do lewej, w górę, wdech. I nasza sekwencja wydech. Schodzimy z bioder, z ugięcia z bioder, ręce na krzesło. Prawa stopa do tyłu i tym razem zostajemy z kolanem w górze. To jest nasz wysoki wykrok z pomocą krzesła, czyli jesteśmy ramionami nadal na krześle, plecy są wyciągnięte, prawy pośladek jest aktywny, nie rozluźniamy go. Nadgarstki są pod barkami i próbujemy trzy razy ugiąć łokcie do takiej mini pompki. Trzy, dwa, wzmacniamy ramiona. Jeden. Pięknie. Znajdujesz wydłużenie w kręgosłupie i zostajemy z prawym ramieniem na krześle, a lewą rękę próbujemy odłożyć na głowie. I już było podobne ćwiczenie w klęku podpartym. Wydech, skręcasz się, kierujesz łokieć do sufitu, starasz się nie obracać bioder i wdech, wracasz do centrum. Wydech, skręt, silne mięśnie tułowia, podbrzusze aktywne, wracasz. Wydech, skręt. Wracasz, ostatni raz. Wydech, skręt. I wracasz. Lewa ręka na krzesło, przechodzisz do deski i wypychasz biodra, pies z głową w dole. Trzy duże oddechy. I tym razem podchodzimy w stronę krzesła. Jeden krok albo kilka kroków i w górę wdech. I wydech w dół. Druga strona. Uginasz kolana, biodra, ręce na krzesło. Lewa stopa do tyłu, wysoki wykrok. Prawa noga jest delikatnie ugięta, znajdujesz wyprostowane plecy tutaj, nadgarstki są pod barkami i uginamy łokcie. I uginamy. Trzy, Dwa, jeden. Prostujemy łokcie, silny tułów. Trzymamy wszystko aktywnie, nie opadamy pępkiem w dół. Prawa ręka na głowie, wdech i wydech, skręt. Bez obracania bioder. Wracasz, wdech. Wydech, skręt. Wracasz. Wydech, skręt. I ostatni raz. Wracasz i wydech, skręt. I wracamy. Deska z krzesłem. Prawe ramię na krzesło, prawa stopa do lewej. Trzymasz wszystko aktywnie. I wypychasz biodra do tyłu, pies z głową w dole. Trzy oddechy. I uginamy kolana może ciut bardziej. Przechodzimy w stronę krzesła. I wdech w górę. I wydech. Rozluźniasz. I na zakończenie kilka ćwiczeń na krześle siedząc, czyli ustawiasz krzesło tak, żeby mnie widzieć. I siadamy na krześle. I staramy się usiąść na brzegu krzesła, tak żeby się nie opierać, żeby poczuć guzy kulszowe miednicy bezpośrednio w kontakcie z krzesłem, plecy prosto, cofasz głowę tak, żeby uszy były nad barkami i splatasz ręce z tyłu na głowie. Rozkładasz łokcie do boku, górne plecy aktywne, rośniesz w górę. I skręcamy się używając mięśni tułowia. I wydech w lewo. Wracasz w prawo. Wracasz, wdech i wydech, skręt. Wdech, wydech. Kilka razy we własnym tempie angażujesz mięśnie tułowia. Chcesz poczuć w tych skrętach tak, jakbyście masowali swoje ciało od wewnątrz. Skręt w jedną, w drugą. W jedną i w drugą. Wracamy do centrum. Wdech. Wydech do boku i myślisz w górę i do boku. I znów wdech w górę, wyciągasz plecy, rośniesz od czubka głowy. I wydech do boku. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I ostatni raz wdech i wydech. I wracamy do centrum. Rozluźniamy ramiona i zaczynamy rolować barki do tyłu. Czyli tak jakbyśmy chciały, chcieli głową kości ramiennej narysować kółko do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu i kręcimy, aż, na, aż, aż znajdziemy rytm i rozluźnimy górne plecy, łopatki, zwiększymy sobie mobilność.
I zatrzymujemy nasze kręcenie. Rozstawiamy stopy szerzej. Palce na zewnątrz, pięty do środka, taka bogini w siadzie na krześle. Lewy bark do prawego kolana z wydechem, czyli delikatny skręt. Wracasz, silne mięśnie tułowia, plecy proste i prawy bark do lewego kolana. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. I uwaga, dodajemy sięganie ramieniem. Skręt do prawego kolana i sięgasz. Raz, dwa, trzy. Wracasz do centrum, w lewo, sięgasz. Raz, dwa, trzy. Silne mięśnie tułowia. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Wracasz pion i wydech. Raz, dwa, trzy. Wracamy w górę. Wdech i wydech. Tym razem w górę po skosie. Sięgasz w górę. Raz, dwa, trzy. Wracasz. Raz, dwa, trzy. Wracasz jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Wracasz. Raz, dwa, trzy. Wracasz i teraz do stóp. Z wydechem do prawej stopy. Raz, dwa, trzy. Wracasz. Lewa. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Prawa, lewa. I wracamy. Dodamy sobie dodatkowe sięganie. Lewym ramieniem sięgasz na prawo w górę, po czym skręcasz się lewym ramieniem i sięgasz za siebie w lewo. W górę. Do tyłu. W górę. Do tyłu. Jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. I wracamy. I druga strona. Prawym ramieniem sięgasz na lewo, w górę. Na prawo, do tyłu. W górę. Do tyłu. Silne mięśnie tułowia. W górę. Do tyłu. Jeszcze dwa razy. I ostatni raz. I wracamy do centrum. Stopy na szerokość bioder, kolana na szerokość bioder. I odkładamy prawą kostkę na lewym udzie. Jeżeli nie jesteś w stanie odłożyć stopy na udzie, bierzesz klocek i odkładasz zewnętrzną część stopy, prawej stopy na klocek w ten sposób, że otwierasz biodro do rotacji do zewnątrz i zostajesz tutaj. Gdziekolwiek jesteś, plecy proste, dwa oddechy.
I ręce na wysokość serca i znów aktywne skręty. Centrum ciała mocne. Wdech, ale skręcamy się tylko w jedną stronę, w lewo. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz. Wydech, wracasz do centrum, zmiana nogi. Lewa kostka na prawe udo, plecy proste, dwa oddechy. I nasze skręty aktywne, ręce na wysokość serca, wydech w prawo. Wracasz w prawo, wracasz w prawo i ostatni raz wracasz i w prawo. I wracamy do centrum, odkładamy stopę na matę i na koniec naszej praktyki wspólny oddech, ręce na wysokość serca, duży wdech, wydech i dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że ta lekcja z pomocą krzesła przypadła Ci do gustu. Koniecznie daj mi znać w komentarzu pod filmem, zostaw łapkę w górę i podziel się filmem ze znajomymi. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!